Jak zjebać się
Spodnie.
Jak zjeść pomidora? I zjeść pomidora. Kupić pomidora. I pomidora. I pomidora. Z polskiej ziemi, a konkretnie krzaka. Dla ciebie, dla rodziny. Uwaga teraz. Pomidory. Kolega chce coś powiedzieć?
Tak.
A co?
Nic.
Wiesz, co ty możesz, synku? Możesz
Zjeść pomidora.
To pojazd.
Robert Makłowicz.
A cóż tu tak pięknie pachnie?
To pomidory.
Musimy też mieć ziemniaki. Idealne ziemniaki, ziemniaki, ziemniaki.
Cześć.
Cześć. Szukaj ziemniaków marki Tesco. No i mnie.
Do Tesco. Do.